Cześć, siemanko, z tej strony Mati jo, witam i zapraszam Was na kolejny part serii z przygodami z Margonem. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam krwawą łaźnię wtornek, tutaj stoję ja. Tak, ze mną znów jest Trak.
Siema.
No i taką mamy tutaj, taką tutaj jest dużo ludności. Ja mam tutaj bardzo dużo sojuszu. Tak, więc i mamy za 3, zaraz pewnie będziemy wbijać. Dobra, Kelgo jeszcze i tutaj Kelgo to jest trak. Boję się o tego maga, czy go rozwalę. Kurde, tak szczerze. Uni, Uni. A tutaj Herka mnie martwią, bo on błysku wali, widzę. No to dobra, zobaczymy. Ja sobie walnę jakiś mały level na początku, żeby poprzedłużać. A tak to nie wiem. A tego chyba, o tego łowcę sobie walnę. Schoda crew, Czoda crew. I wetrowy, siła, spokój. Dobra, nic. I pozdrawiam właśnie naszego Nerwaxi. O, z nim mam sojusz. Taki 59H. O, ktoś tu.
Ja go nie pozdrawiam, to jest Nobek.
Dobra, dobra, cicho, mam z nim sojusz. Mamy za dwie, ja wbijam od razu, co się będę.
Grywaj z Hero Epus Orlicy, myśli się. Jakbym przyinwestował trochę kasy w tego tanca, to bym go lightem cisnął z
A my mamy takie Q.
Ja mam na 47 zaś, a to wiele nie mam szans. Ty też w sumie. 5-9 trzeba mieć, jak chce się wygrywać, obniżyć teraz o.
I mamy tyle ucieczek. 9.
A ucieczki? Aha. Ja gdybym chciał, to bym wbił 5-9, a bym parę herów Bobiego, o, no.
Smaczkowi.
Wlegę bym.
Okryjeku smaczkowi. Sraczkowi. Ja nie mogę, jaki nick, no bez jaj. Że jeszcze taki w Margonem chodzą, ja. Dobra, słaba pipa. Tak mi się chociaż wydaje. Kto? Rzeźnik, aha, rzeźnik Tymbar. On ma bardzo dobre kół. Chodził na właśnie na 40, ale nie nagrywałem, bo...
Ej, Erik mnie wywalił z Equip, bo wyższą postacią byłem jeszcze, nie mam wywalił, bo odszedłem Sixonem. Spoko. Nie, czemu?
Dobra, nic. Mamy 59, jak będzie 20, wchodzimy na łaźnię krwawą.
Ja...
Tak, ale będzie fajnie. <laughs> Nie no, śmieję się. Jeszcze mój kolega ma przyjść, tylko...
Uważaj, żebyś nie pospieszył was.
Jaki ma nick ten?
Wiesz, że połowa, co tu stoi, to wbija dopiero 29 za pół godziny.
No i co?
Wbijamy od razu.
Ja od razu wbijam. Dobra, 20, panowie.
Ale szaman wbija od razu i mnie to wiesz, nie wiem, czy to jest. No dobra.
I za...
Jak to?
Czeo się. Kogo tu pierwszego trzaskamy? Dobra, maga 46, no będziemy go przedłużyć trochę.
Dobra, wbijam też.
O, Ever. O.
Jeden level szaman, ja nie.
I
Nie bij mnie! O kurwa, level szaman, biję go!
<laughs>
Idź! Walę o takiego łowcę 50. O kurde, jak padłem się zesrał. Kekoł.
Nie ryzykuję z tym parkiem, bo nie wiem, jaki on ma eku.
O aliasa Pidagów. Może ślepy ładny.
Mamy pierwszą! O chuj, nie mamy pierwszej walki.
Dobra, głęboka rana. Kurde, ja chyba już padłem w pierwszej walce. Jak on ma egzam?
Sobie dobijemy tu zioma.
Albo zobaczymy, jak tam gier. Nie?
Aha. A tu...
Nie dobija Echo sam.
A kakao bijesz?
Gier. Co ty mówisz?
Kakao bijesz?
Może, no, ale jaki on ma eku, bo coś tam mam 30%, on ma 20%.
My sobie dobijemy, nie?
Tak.
Będziemy hamami, dobijemy sobie.
O, on ma ucieczkę pewnie. Tak.
Kurwa, jakiś tam przed... Jakiś łowca przede mną spieprza.
Wygrałem, mnie dobił Ewolet Szaman, okej.
Dobił cię?
No, dwa. No już padam, druga walka, ale pierwszą wygrałem, ona chyba full hero.
O chuj.
No, ja już w dupę, ty idioto. Ewolet Szaman lubi, ale nie pozdrawiam.
Tu przedłużają strasznie, co ja mam robić? Ja chcę już walnąć ją.
No, cienia full hero eku, przewaga, obniżone eku, przewaga, i zostało mu 60%. Mniejsze postacie, za dużo kasy nie inwestuję. Dobra, ja chyba lognę się zaraz na łowcę.
Mamy pierwszą walkę z 53 tropem. Ja chyba będę może uciekał, a może nie. Nie wiem, jaki on jest dobry. Zapewne tak. A może i nie, zobaczymy. Nie jestem aż taki słaby się, szczerze mówiąc. Ta, nie będę jak inni. A coś, Matko Święta, to sobie z nim poprzedłużam. Prawda? Dobra, ostatni błysk i przedłużamy łaźnię. No, tak zawsze będę teraz robił, bo widać i przedłużamy. Tu się propiorą. Tu chodzi 5, 9.
Teraz patrzę na to eku tego kakao, to też ma taki full hero. Razia i w ogóle. Już nim 20% mniej.
La na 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 na. On mi chyba nic nie drapnie, jak szczerze mówiąc się patrzę. Szczerze mówię... O kurwa. Mogę postać do końca. 5-5. Dobra. Nieważne, on mnie nic nie drapie, więc sobie na nim poprzedłużam. Kurwa, 2% ma.
Uj. Kolejna walka, ale tą będziemy przedłużać. Nie, po co mam przedłużać, jak tyle mobów zostało. Dwie walki, jedna OPH. Ile mi oddał punktów honoru? Mało. Kto tu wbił? Nikt taki groźny. Rodney dołączył do gry. Tak. Dobra, poczekajcie chwilę, zamknę drzwi z pokoju, bo ktoś mi tam tutaj chce wyjść, wejść. Dobra, nic, jesteśmy. Trak chyba ma ZW, bo go nie słyszę. Łaźnia, napiszę do kolegi, bo miał przyjść, a coś chyba mu się zapomina o tej łaźni. I dobra, tutaj bierzemy już auto, zostaje nam 100%, dziękuję. I gdzie jest ten 5-5? Słodziks. Tutaj coś mi tutaj laguje. Oj. Chodź tu jakiś dwóch lata. Gdzie spieprzacie? Bo mi to laguje, jak podejdę, to podejdę, to ich klepnę i tyle będzie w sprawie. Czyż nieprawdaż? Traka nie ma. Nie patrzę nawet na tego Słodziksa EQ, bo się nie mogę, nie wiem się po czym mogę się spodziewać, więc to jest A to C, no to nie wiem, 12 energii, o w dupę, czyli ma rączki chyba obniżone, nie wiem. Może mi się uda. Zobaczymy. Unik, kurczę. Kurczę, unik. To jest chyba trzecia walka, jak mi się dobrze... Jak dobrze patrzę. Może z nim wygram, nie wiem. Nie wiem, co on tam wokół kryje i nie wiem, po czym mogę... No i kolega pisze, bo właśnie chyba zaraz będzie szedł. Obawiałem się tutaj dużo z tym łowcą, ale jakoś się... O kurde, mi się sieknął, ale jakoś się teraz nie obawiam. Bo ja mu
Dobra, jestem.
tak mu sieknąłem. A Kelgo padł?
No ja już padłem przecież. Ten ma 5 dzień. Trzema obniżony. Nie zabił. Ebola trzema.
Ja mam sojusz mam mieć z nim. No.
A z kim się bijesz?
Z tym magiem.
Jakim?
Ewoletchem.
A, gdzieś.
Dobra.
Daj ucieczkę może? Nie wiem.
Sojusz. Tutaj mamy Klanowicza, przyszedł specjalnie na moją prośbę. Och, i już go bije ktoś, ja nie mogę, to jest przykre. Kogo by tu... O. Rzeźnik Tymbark wszedł, ale nie będę go pił, bo to kolega. Aha, ten z rzeźnikiem chyba chce przegrać, to jest... Lipa, on już pada, my na końcu się pierzemy. Muszę mu tyle ucieczek zrobić, żeby... Ten... O, krzyk jakiś! Gdzie on jest? Krzyk tanc. O chuj. Nic. O kurwa. <laughs> O cholera. Coś przejebany chyba. Nie wiem, czy go rozwalę. Niszczenie, kurwa, ale mu się rzeczy wylatały. 3 minuty, a tu do ucieczki.
Jaki on ma level? Level?
Nie, nie, 5-7 jakiś taki ziomek.
No, a profesja jaką ma?
Tanc, ale ma ponoć jakie ma. Powiedz, czy wygram. Hełm z Orli Unii, łapy z Orli Hero, naszej Hero, Pierek Hero z Orli, to wszystko. Alka z Zbroja Hero, buty z Orli Unii, pałka i struty z koboldów. Wygram czy przegram?
Powinieneś, bo nie ma głębokiej rany chyba. To powinieneś ogarnąć.
Tu jest taki...
Ale no nie wiem. Zależy jak ci GR będzie wbijała i jak mu krytyki, nie? Bo przewagę ma.
<laughs> Za głupotę trzeba płacić. Nie wiem, boję się krzyka walnąć czy nie. Przegram z nim czy...
Palnij, najwyżej ten.
On mnie walnął, kurde. O, mogę paść.
Najwyżej dasz ucieczkę i poprosisz Evoleda, żeby go walnął, nie? No ale to wiesz, zależy.
Do ucieczki 2 minuty.
No ale nie masz... Aha, masz jedną tylko. To przedłużaj walkę, nie? Wiesz o co chodzi.
Gość ma przywra turowego.
No, z Orlicy EQ full na przykład, ja kiedyś walczyłem z
A nie, wygram, bo mam jeszcze Ratuna.
A no to. Chyba, że ci ominie, a wiesz, to jest możliwe.
Ratun wbił 2K.
W stazie mam 15%. Kurwa, co? Ja, co to było? Ej, bez jaj. Ej, padłem. Co on zrobił?
Krytyk, mówiłem ci,
Ale nie o to chodzi. Schow. Tle. Co to było? Ej, ale... Ej, o co kam... O kurde. Ej, no... Nie, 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 ale ja... Ale on się leknął. Dotyk? Dotyk, aha!
No, błogo, nie? Nie masz żadnego dotyk. Dotyk.
Dotyk mówił, kurwa, do 70%, stary.
Właśnie mnie to denerwuje. Teraz każdy ma te błoga z dotykiem. I w ogóle, a właśnie jeszcze mnie bardziej denerwują te ucieczki. Bierz te kogoś i co spierdalasz walki, nie? Tak wkurza, że szok.
Dobra, nic, następna łaźnia nam pójdzie pewnie lepiej, bo wbije 59.
Ale Eko, masz zamiar coś zmienić, czy nie?
No, dużo, dużo będę zmieniał z przewa, obniżę sobie rzeczy.
Za bardzo.
Zbroję na pewno...
Ja bym ci radził wyliść
Zbroję zostawię i tylko jeszcze obniżę z właśnie łapki z lisza i ten... No kurde. No naszej...
sobie buty z przewa, obniż łapy z lisza i nie wiem. I staraj się na event Bobiego, Roja, ale to drogie, nie?
Nie, ja nie... No, ja... Tak szczerze to ja nie ogarniam tego ziomka, co on zrobił. Nie wiem, co mu wbiło. Mówisz do dotyku, nie, ale nie ogarniam, serio. Nic, zobaczymy, kto jest Urana, może się tam jakiś fighting zrobimy, ale nie, to była masakra po prostu, co on zrobił. Stary miał 5%, ja miałem 26. I nagle stary mu do 70% podskoczyło i ja dedłem. Tylko widziałem, że ma 70%. Kurwa. Ej, nie, to jakieś dziwne było. Bo... Nie ogarniam. Bez jaj. To jak track PvP tanckiem?
To zacznij ogarniać. Nie, nie chcę mi się już.
Dobra, spoko. Zobaczymy jak tylko nie będzie...
Nie, ale
Skończymy odcinek i może jutro coś nagram z Elit drugich, bo wiem, że nie słychać, że jestem chory, no ale lekarz wie swoje. A, nic.
do szkoły się nie chodzi.
Dobra. Nic, skończymy sobie tutaj parta. Nic, dziękuję. Nie wiem, jak chcecie, subskrybujcie, dajcie łapki w górę, mnie to nie obchodzi. Nic to. Pozdrawiam tego ziomka, którym miałem z nim sojusz. Do następnego filmiku. Cześć, pożegna się Trak.
No cześć.
Trzymajcie się, pa.